Dzień dobry, cześć i czołem. Właśnie chciałem wyjaśnić, dlaczego na początku lipca zostałem influencerem kulinarnym. Sprawa jest troszeczkę bardziej rozbudowana, niż by można się było wyda- niż by się pierwotnie wydawało, ale wynika ona wprost z faktu, iż uległem wypadkowi i jestem wyłączony przez dłuższy okres czasu z typowej pracy. A co za tym wyszło, żona w ogóle w tym okresie była poza Polską, realizowała swoje zadania zawodowe, w związku z czym wpadłem na durny pomysł zostania influencerem kulinarnym po to, żeby sprawdzić pewną tezę, a że przygotowywałem teksty na temat właśnie influencer marketingu, to, to fajnie postanowiłem to połączyć jedno z drugim, czyli fakt wypadku, pisania tekstu na ten temat i też, i też postanowiłem to dzisiaj wyjaśnić, co się za tym kryje. Proszę Państwa, influencer marketing, czyli wykorzystanie osób sławnych, popularnych, celebrytów do tego, żeby mieć większe zasięgi, rozpoznawalność. Wyobraź sobie, że zupka Vifon, którą nazwałem siódmy dzień bycia influencerem kulinarnym, domowy rosół, miało pięćdziesiąt jeden reakcji, trzydzieści siedem komentarzy, dwa udostępnienia. I mówimy tutaj o Facebooku. Jeśli publikuję tekst, który jest merytoryczny, to on ma zwykle znacznie, znacznie niższe zasięgi, udostępnienia, komentarze w przypadku Facebooka. Inaczej to wygląda oczywiście w przypadku LinkedIna, bo na LinkedInie w życiu bym nie porzucił tego typu postu, dlatego że zostałbym uznany za skrajnego nieprofesjonalistę i zbanowany przez wiele osób, a nie o to chodzi. W związku z czym Facebook jako miejsce, gdzie publikujemy bardzo często rzeczy, które ma, mają być śmieszne, bawić, stały się elementem do tego, abym troszeczkę Wam opowiedział o właśnie influencer marketingu. Influencer marketing, czyli element, dzięki któremu można również pozyskiwać klientów. Chciałem zrobić krótkie badania i tutaj teraz Wam wrzucam również od razu link do mojego artykułu, który, który rozwija kwestię, jak influencer marketing wykorzystać do pozyskiwania klientów. Za chwilę przejdę do tego artykułu. Miejcie świadomość, że influencer marketing to jest po prostu jedna z metod pozyskiwania klientów. I co ważne, jest to metoda, która w ściśle określonych warunkach będzie skuteczna. Tak samo jak ja skutecznie dotarłem do części osób, które są moimi znajomymi, no i oczywiście była, była określona reakcja, ale miało to za zadanie oczywiście sprawdzenie, czy influencer marketing działa i jak działa. Proszę Państwa, influencer marketing, jeśli chodzi o kwestię mojego artykułu, który, który pozwoliłem sobie przygotować, to właśnie widzicie, e, przeczytać go w cztery minuty, jest, znajduje się u mnie na blogu, to co się z niego dowiecie, to czym jest influencer marketing, trzy influencerzy się specjalizują, jak Co brać w ogóle pod uwagę w kwestii współpracy z influencerami, jakie są plusy, minusy oraz koszty współpracy z nimi, ważne fakty oraz jak wygląda lista kontrolna efektywnego wdrożenia influencer marketingu u siebie w firmie do pozyskiwania klientów i jakie są wnioski. To, co powiem Ci na wejściu od razu, jeśli chodzi o kwestię influencer marketingu, to sprawdza się on w określonych branżach modowej, w branży nowych technologii, zdrowia i głównie w przypadku dotarcia do konsumentów, czyli B dwa C się sprawdza bardzo dobrze, w przypadku B dwa B znacznie, znacznie gorzej, ale możliwe, że są też sposoby wykorzystania influencer marketingu w sprzedaży B dwa B. Ja nie dotarłem do żadnych danych tego typu i kwestia listy kontrolnej, która w moim wypadku znajduje się na końcu, ale ona bardzo pomoże Ci przy wdrożeniu tego e, sposobu pozyskiwania klientów u siebie. Oczywiście, czym to jest influencer marketing? No, taki sposób pozyskiwania klientów, czyli docierania do klientów za pośrednictwem pewnego łącznika, którym jest influencer, a influencer to osoba znana, czasem znana z tego, że znana, zwykle to blogerzy, streamerzy, vlogerzy, autorytety, dziennikarze lub też celebryci. Jeśli chodzi o kwestię danych, do których dotarłem, pewnych faktów, które trzeba brać pod uwagę, to dwanaście procent marek działa z influencerami na LinkedInie, ale w przypadku w, w Instagrama to aż siedemdziesiąt dziewięć procent marek wybiera tam działających influencerów. Przypominam, influencer działający w Instagramie jednocześnie działa na Facebooku, bo Facebook jest częścią Instagrama. Marketerzy uważają w osiemdziesięciu czterech procentach, że influencer marketing jest skuteczny. Pytanie, co uważają klienci? Nie dotarłem do żadnych danych, więc trudno jest mi się do tego odnieść, ale jak spojrzymy to na to z punktu widzenia klientów, to ponad połowa, pięćdziesiąt trzy procent internautów kupiło coś właśnie z polecenia influencera. Więc wskazywać można by było na efektywność tego typu działań, ale przypominam, w określonych branżach i to jest dość istotny minus. Branża modowa, urodowa, rozrywka, sport, żywność, nowe technologie, tam jest ok. W pozostałych może być to trudne. Kolejny minus, niedopasowanie współczynników efektywności do możliwości influencera. Dlaczego to ważne? Bo influencer marketing to jest sposób pozyskiwania klientów, czyli ma realizować pewne elementy biznesowe, a nie być tylko i wyłącznie widzimisię firmy. Oczywiście chwilowy dobry wizerunek influencera jest pewnym ryzykiem, bo jeśli influencer dopuści się jakiegoś skandalu, to w konsekwencji rozleje się to również na twoją markę, na twoją firmę, na twój produkt. Ale plusy? Budowanie zasięgu i zaangażowania przy współpracy z influencerem, pozytywny wpływ postrzegania w ogóle w oparciu o tak zwany społeczny dowód słuszności, no i oczywiście możliwość mierzalności działań influencera, dlatego że narzędzie, w którym on działa, daje Ci sporo statystyk, które warto brać pod uwagę. No i kwestie listy kontrolnej. Ja przygotowałem listę kontrolną, którą możesz zaimplementować u siebie od razu, ale oczywiście zachęcam Cię do tego, żeby ją dostosować do swoich warunków, czyli określ cel, określ, jak ma wyglądać współpraca, współczynniki efektywności wybierz, zaplanuj to, wpisz to w strategię, opracuj plan działania, przygotuj elementy do, do publikacji, daj szansę działania influencerowi, oczywiście sprawdź, jaka będzie efektywność tego, popraw działania, wyciągnij wnioski, no i oczywiście wdróż, wdróż nowe, nowe plany, nowe, nowe, nowe sugestie do tego, aby w konsekwencji realizować ten plan tak jak, tak jak należy. No i oczywiście kwestia dla mnie najważniejsza, marketing musi być skuteczny, w związku z czym profesjonalny influencer marketing to nie eksperyment, to narzędzie osiągania mierzalnych celów i chciałbym Cię z tym zostawić. Na koniec przypominam, że moje bycie influence marketerem w obszarze kulinarnym to były po prostu działania, zabawa właśnie po to, żeby troszeczkę oderwać się w związku z wypadkiem i sprawdzić, jak to wygląda w kontekście pozyskiwania klientów i pewnego, pewnego zamieszania, które, które zacząłem robić. Jak widać, da się to zamieszanie realizować w mniejszym lub większym stopniu. Spójrzcie proszę, zwykła zupka, pięćdziesiąt jeden procent, wróć, pięćdziesiąt jeden reakcji, trzydzieści cztery komentarze. W przypadku merytorycznych tekstów ta, te zasięgi, te reakcje są znacznie niższe. Dziękuję Wam bardzo. Na końcu, jeśli nie zgadzasz się ze mną, nie zgadzasz się z tekstem, który napisałem, masz jakieś inne zdania na ten temat, poproszę Cię o komentarz, a na pewno będzie, będzie to fajny element, który będzie wzbogacać i nagranie, i, i, i publikację, a oprócz tego proszę Cię, udostępnij go, mówię o, o filmie, mówię o tekście pisanym, dzięki temu będzie większy zasięg, będę mógł z większą ilością, do większej ilości ludzi dotrzeć z, z tym przekazem. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!